Proszę pozostać z nami, za kilka chwil usłyszymy się ponownie. Wyścig trzynasty, Jonas Davidsson znów kontra Janusz Kołodziej. No i to chyba najciekawsza konfrontacja, która nas tutaj czeka. Davidson w parze pojedzie z Rafałem Dobruckim, no i Kołodziej z Jarkiem Hampelem, a więc no będzie, myślę, na co popatrzeć w tym wyścigu. Udział aż trzech Polaków, no i najlepszego jak na razie zawodnika tego meczu, Jonasa Davidsona.
Janusz Kołodziej, Jarosław Hampel przyzwyczaili kibiców w Lesznie do wspaniałej jazdy w, w parze, więc w Vetlandzie też.
Ale i w Vetlandzie również też idzie, nie szło im zawsze bardzo dobrze. No i zobaczymy, czy teraz Coldi i Jarek Hampel obronią się przed atakami, myślę, szczególnie Jonasa Davidsona. Trzynasty wyścig. Hampel to czwarty, Kołodziej drugi, Dobrucki pierwszy i Jonas Davidsson. Zobaczmy, dobrze Coldi i dobrze też Davidson. A zamknięty gdzieś tam na razie Jarek Hampel na końcu stawki, ale tym razem e, Kołodziej jechał no z bardziej mm, z lepszego pola startowego, no i nie dał się tutaj Davidsonowi absolutnie zaskoczyć i jedzie w tym stylu, w którym tutaj dzisiaj nas przyzwyczaił. On się bawi speedwayem, on prowadzi, proszę zobaczyć z jaką przewagą. Janusz Kołodziej, no fantastycznie dzisiaj dysponowany. No i nawet Jonas Davidsson, który też bardzo dobrze przecież jeździł, nie ma szans absolutnie na wyprzedzenie Polaka. Dobrucki trzyma dzielnie się na trzeciej pozycji, Hampel ostatni, trzecie okrążenie i Janusz Kołodziej pokazuje swoje olbrzymie możliwości. Świetne przygotowanie sprzętowe do dzisiejszych zawodów.
Jak duża jest przewaga Coldiego nad resztą zawodników.
Kapitalnie, kapitalnie po prostu jedzie w tym biegu.
To jest coś niebywałego, jak wspaniale zgrany, przygotowany motocykl, a wiadomo, połowa sukcesu to przede wszystkim dobry, niezawodny sprzęt. Trzy punkty Janusza Kołodzieja, po raz kolejny zwycięstwo w dzisiejszym meczu.
Ale wynik meczu status quo się utrzymało, dwupunktowe prowadzenie gospodarzy, bo Kołodziej przyjechał przed Davidsonem i Dobruckim. Zobaczmy na ten start. Przede wszystkim Kołodzieja, który już tutaj z tego drugiego pola w pierwszym łuku uzyskał olbrzymią, można powiedzieć, przewagę. No i Davidson tam podążał gdzieś jego śladem, ale nie miał szans na doścignięcie Polaka. A Hampel oglądał plecy wszystkich rywali, także Rafała Dobruckiego, który dzielnie tam trzymał się na tej trzeciej pozycji. Trzeba też go pochwalić za jazdę w tym wyścigu. No i ciekawie się robi. czterdzieści trzydzieści osiem. Szans oczywiście na bonus już właściwie nie ma, jeśli chodzi o Vetlandę.